Cześć, siemano, z tej strony Marcel, witajcie w kolejnym odcinku na Omegle. Widzę, że w, w ostatnich odcinkach spodobała wam się, spodobała wam się ta seria, także myślę, że możemy zaczynać kolejny odcinek. I z komentarzy też tak wynika, że seria chyba wam się fajnie podoba. Także zaczynamy kolejny materiał z tego. Siema.
Siema, mordo.
Co tam u ciebie?
A dobrze, siedzę sobie na Ome, szukam ciekawych ludzi.
No widzisz, akurat trafiłeś no, na to, że będziesz na odcinku.
O, to ciekawe.
No. Co tam powiesz ciekawego?
A nic, kurwa, siedzę sobie, nudzi mi się.
Mhm.
Nie, nie jestem kidosem, więc nie będę pozdrawiał widzów.
Okej, dobra. A w C S A grasz?
Nie gram.
Aj, szkoda.
No widzisz.
A też trochę szukam też ludzi do grania. Nie ukrywam.
Okej. A jaką masz rangę?
Ale powiem ci, dwa dni temu chyba wbiłem kałacha na skrzydłowym.
A na normalnym?
Na turnieju miałem wcześniej Golda dwa, teraz obecnie mam Silvera pięć, a jestem blisko awansu do Silvera sześć. Ale wiesz, jak to jest z tymi rangami.
No rozumiem. Znaczy nie wiem, nie gram.
<laughs> No ale powiem ci, nie, nie jest łatwo z tymi rangami, bo ja już tego systemu nie ogarniam.
Ja jestem five monster.
Mm, no widzisz. Dobra, słuchaj, to chyba będę leciał dalej.
Dobra, no siema.
Siema. Siema. Odpowiesz coś? No to lecę dalej, nara. Siema.
Ale jesteś czerwony. Mhm.
Tobie się wydaje.
Nie wydaje mi się.
Wydaje ci się. Normalnie ślepy. Ale one były normalnie, teraz czerwone. To było widać. Siema.
A?
Co, co tam? Aha. Nie, ten to...
Ten to wykluczony.
Co ty robisz? Co ty robisz?
Nic.
Nie, ja lecę dalej. Czarny ekran, czarny ekran.
Niepotrzebnie.
Może ubrałbyś bluzę?
Brazilian.
Co mówisz?
Speak uh, English?
Can you speak Polish?
Speak English.
Can you speak Polish? Or no?
No, no.
Okay. Nara.
Krótka rozmowa na temat. Siema. No i wolę, wolę nie wiedzieć, co ten tam robił pod tym.
O. A co to znaczy hasta la vista?
To znaczy ty. Co, co to w ogóle? A ty to kto? Siema.
Siema.
Co tam?
Super, a u ciebie?
Powiem ci, na razie jest fajnie.
No to jak jest fajnie, no to dobrze.
Co tam ciekawego porabiasz?
Absolutnie nic. Jak widać.
Mhm.
Mm,
Szukasz po prostu ludzi na Omegle.
dokładnie.
No to super, będziesz na odcinku.
Eks? Nie, nie chcę. Do widzenia.
Jak nie chcesz, to nie. Twoja strata.
Się nie chce. Nie.
Fajną masz maskę.
O kurwa. Grobisz.
O czym ty mówisz?
Co?
Co cię śmieszy?
Nic, gadam z koleżanką.
Pozdrawiam, pozdrawiam koleżankę twoją.
Przywitaj się.
Witaj, witaj.
Przywitaj się.
Co tu się dzieje? Siema.
Hej.
Nie, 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 nie. Ja od takich rzeczy wolę od razu uciekać. Siema.
Nie chcę.
Nie chce ci się? Siema. Witaj. Co tam u ciebie? Okej. Siema.
Siema.
Co tam u ciebie ciekawego?
A, nudne życie mam.
Czemu nudne?
Nudne, nic się nie dzieje. Tylko siedzę.
A siebie na YouTubie chcesz zobaczyć?
Kogo? Mnie?
No.
No mogę.
No to akurat jesteś na materiale, widzisz. Także już nie masz nudnego życia.
Dobra, fajnie. To podaj kanał.
To czekaj, podam ci.
A mogę coś zrobić? Dla publiczności?
Tylko proszę cię, żeby to było coś normalnego.
No, to trzeba zapytam kolegów. <clears throat> Ej, co mam zrobić, bo jestem na kanale YouTube. Co mam zrobić teraz? Coś fajnego. Klaudiusz Wilczek.
<laughs> Tylko nic w stylu, wiesz, nic...
No wiem, wiem, nie jestem taki. Nie martw się.
No, no to już dobrze.
Słyszysz, Klaudiusz? No nie wiem, co mam zrobić. Dobra.
Zaśpiewaj, zaśpiewaj.
Ja nie umiem śpiewać. Dobra, mogę coś śpiewać. Czekaj, tylko sobie znajdę tekst.
Hip-hop, disco polo.
Mm, zobaczysz.
O, robi się ciekawie.
Czekaj. Ale dziesiątki.
Dobra, mogę ci zaśpiewać.
No dawaj.
Poczekaj, tylko znajdę to. Dobra. Jestem śliczny. Naprawdę wiem, co się dzieje, nie jestem naiwny. Ale mam blizny. No i tyle.
Zawsze coś. Siema.
Stary, ty jesteś z Fnatic, stary.
Co ty powiedziałeś?
Ze Fnatic. To jest klub z C S A.
Wiem, co to jest Fnatic, ale muszę cię zasmucić. Pomyliłeś się, ponieważ jestem youtuberem.
Kur.
Pomy- pomyliłeś się ostro.
E, a, a co robisz teraz?
Nagrywam odcinek.
Co nagrywasz? Serio?
Mhm.
Trolujesz mnie. Nikt mnie nie widzi tak naprawdę.
Nie, obe- obecnie mam siedem minut piętnaście sekund nagrywania.
A ile widzów? Ile widzów?
Co? Co mówisz?
Ile widzów? Ile widzów?
Obecnie, obecnie tysiąc dwieście.
A to gdzie to nagrywasz?
Na YouTube.
Kurde, a jak się nazywasz?
Mogę ci podać.
Możesz, z chęcią, słuchaj.
Mogę ci podać jak najbardziej.
Marcel Games kropka P L.
Tak.
A to co nagrywasz? Czat z Omegle, czy, czy jak?
Ech, wiesz co, no najczęściej to C S A.
Mm. Jaka ranga?
Na skrzydłowym awansowałem do Kałacha jakieś dwa dni temu, a na turnieju Silver pięć, jestem blisko Silvera sześć, moja najwyższa ranga, tam to była Gold dwa.
To dodaj nas, bo my codziennie gramy w C S A, jakbyś chciał.
Jak chcesz, to możesz mnie dodać, bo mój nick jest bardzo prosty, YouTube MarcelGamesPL, to jest mój nick na Steamie. I takim...
Jak?
To ja powiem tak. E, Na e, turniowym mam orzełka w wieńcach, na skrzydłowym mam globala, a na strefie zagrożenia mam list dwójka.
No widzisz. Powiem ci, strefa zagrożenia to już u mnie chyba nie była z półtora roku ponad. Bo tak do...
To trzeba to zmienić, bo naprawdę to jest bardzo opłacalne.
To ja ci powiem tak, bym musiał to zmienić, tyle że musiałbym tak jakby nie że nauczyć się w, te, w na ten tryb gracza, bardziej się podszkolić jakoś w miarę, bo nie, nie wyglądało to jakoś rewelacyjnie.
Tak. Ciekawe, ale nowa operacja wchodzi niedługo, więc wiesz.
A ciekawe, słyszałeś może, że ten Valve miał wprowadzić, że gra, masz grać jeden na jeden?
Turnieje?
No ogólnie, wiesz, bo masz sobie turniej pięć na pięć, skrzydłowy dwa na dwa i też niby mają wprowadzić, że będzie też jeden na jeden, ale nie wiem.
Nie wiem, to chyba na jakimś aimie, jakaś aim mapa czy coś.
A i mapa mówisz? Bo ja słyszałem, że o nowe rangi mają być właśnie do tego.
Nie wiem.
No nie wiem.
A ciekawie.
Ale to jest
Zobaczymy.
tysiąc dwieście.
Nie wiem, kiedy będzie ten, kiedy będzie ten update, ale czekam, czekam i na
A powiedz teraz tak, czy trafiłeś już w skrzyni kosę?
Czekamy na operację.
Nie, nigdy.
Jeszcze nie. A dużo otwar- otwarłeś?
Chłopie, kurwa, z, z trzysta jak nic. W sensie, jeżeli by wliczyć wszystko.
Aha. Bo ja czekam na ten moment, aż będzie to na jakimś materiale u mnie, że wypadnie ta jedyna kosa, ale do dzisiaj ani widu, ani nic, a mam C S od grudnia dwa tysiące siedemnastego roku, o ile się nie mylę.
A oprócz C S A w jakie gry jeszcze grasz?
Wiesz co, kiedyś grałem jeszcze w Złe Europę, ale to już długo nie grałem. Bardzo długo.
Okej. Okej.
Mam zamiar też być może jeszcze w styczniu lub w lutym, bo myślę myślę o marcu, ale mam zamiar nagrać tego, czekaj, Slendera. Bo już
O,
O, to jest spoko gra.
też mnie kilka osób prosiło o to.
To jest spoko gra. To jest akurat.
Ja ogólnie nagrywałem jeszcze Outlasta, ale na chyba trzecim odcinku skończyłem, ale mam zamiar za jakiś czas, jak będę miał lepszy internet, robić z tego live z tego, z Outlasta.
wiem. Wiem, wiem, wiem.
Także może coś będzie lepszego.
A Slender to jest gra multiplayer? Da się grać w dwie osoby?
O kurde, wiesz co? Teraz ci nie powiem. Nie, nie słyszałem nigdy. Ale słyszałem znowu o gierkach, gdzie były właśnie takie horrorki typu właśnie multiplayer. I to chyba nagrał, to chyba, o ile się nie, nie mylę, nagrał Blowek wtedy, co dał tytuł odcinka Mama Naruciaka wyłącza internet.
To jest spoko.
Czekaj, dawaj ostatni.
Wyłączył się. Albo on przypadkowo kliknął może. Bo ja nie wyłączyłem, sami widzicie. Nie wiem, o co tutaj chodziło.
Jest
Ale masz fajną poduszkę tam.
Gdzie? To?
No tutaj, nie wiem, no tu przy klawiaturze jakby.
To? Że to? W sensie, W sensie, że to okej.
Tak. <laughs>
W sensie, że... I czekaj, ja coś muszę czekać.
No to lecimy dalej. Siema. No i nara. Siema. Siema. Co niektórzy chyba widzę, że nie są chętni. Siema.
Jakiś ośmiolatek powiedział, że zgwałci mi mamę.
Musiałeś mi to powiedzieć.
Proszę?
Musiałeś to powiedzieć teraz.
Musiałem.
Ale mam nadzieję, że w to nie wierzysz.
No, on ma wklęsłego pindolka.
<laughs> Tego brakowało teraz.
No właśnie. A mi smutno się zrobiło.
Ja, ja, ja cię proszę, nie na odcinku takie rzeczy teraz. Nie, nie z Omegle, proszę.
Ja idę spać. O tu.
Dopiero pierwsza w nocy jest.
No w sensie pójdę za godzinę, dwie pewnie, bo TikTok jeszcze.
Mhm. A więc tak to działa. Dobra, będziemy zaraz kończyć. Maksymalnie jedna rozmowa. Jak się nie uda, to po prostu zakończymy sobie. Siema. No i
Madryciarzy.
siema. Chyba nie był chętny. Siema. Nie chcesz gadać, to nie.
Nie?
Siema.
A mnie łeb napiernicza.
Co tam u ciebie słychać? Maksymalnie minutę i kończę.
Halo.
Siema.
Siema, Byniu.
Co tam u ciebie?
Niesamowicie.
Jesteś ostatnią osobą, z którą gadam dzisiaj.
Czemu?
Bo będę kończył odcinek.
Jaki odcinek?
Na YouTube.
Normalnie.
Mhm.
<laughs> Normalnie, kurwa.
czternaście minut i cztery... Co?
Normalnie, tak o.
No.
Ile masz tam widzów? Trzech czy ilu?
A zdziwiłbyś się o wiele więcej.
Tak. Zdziwiłbym się normalnie. Ktoś by ciebie chciał oglądać?
No wiesz ty co, nara. Dobra, słuchajcie, to by było na tyle w tym odcinku. Zostawiajcie łapki w górę, komentarze, oczywiście subskrypcję, kto jest nowy. I widzimy się w następnych materiałach, zarówno z Omegle, jak i z innych serii. Siemka.